Dzień drugi walczenia z żywiołem. Dzisiaj jest dużo, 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 dużo lepiej. Głośno nie będę mówił, chociaż już połowę pola mam zasiane, prawie. Ale dzisiaj idzie znacznie lepiej, naprawdę. Póki co przytkało mi się tylko jeden raz tutaj przed górką przed chwilą, na poprzednim przejeździe, a tak to ani razu. Idzie cały czas dobrze. Na bieżąco jest tutaj talerzówka przede mną. O, proszę. Nie daję po prostu rady, się śmieję. W sensie nie ma co śmiać, to trzeba szybciej jeździć. Ale jest, jest super. Jak tak by, jak tak by szło zawsze po kukurydzy, to jest ok. Ja teraz y, nawet zwolniłem, bo mam ustawione znowu sześć i pół na godzinę, bo po prostu no on nie ten, nie nadąża przede mną y, y, uprawiać. A tutaj była talerzówka na skos, tak samo jak tam, talerzówka na skos pierwszy raz. I dzisiaj jest na wprost talerzówka, tak dodatkowo, żeby jeszcze delikatnie to, to dognieść i gdzieś tam jeszcze jakieś tam y, resztki, które są niepocięte, y, pociąć, pociąć całkowicie. No musi tak być zrobione, no bo ta talerzówka, nie, jakby to była taka ciężka talerzówka, taka z prawdziwego zdarzenia, naprawdę z prawdziwego zdarzenia, yy, to myślę, że jeden przejazd talerzówką by bez problemu, bez problemu wystarczył. Była ta kubka tutaj? Chyba już minęliśmy. Nie wiem, ale tutaj gdzieś, o, poczułem po ciągniku, że, że nagle o... I taka delikatnie, delikatnie odjechałem kawałek, rozciągnąłem tylko łapami kawałek i nawet śladu po niej nie ma. Także jest ok. Jest ok. Jakby tak było, to naprawdę będzie super. Tutaj już była striptilowa kukurydza w tamtym roku, także tutaj jest drugi rok z rzędu, tutaj jest striptil już ponownie. Jeżeli chodzi o pszenicę. No i jakoś powoli, powoli to robimy. Specjalnie nie dałem do tyłu pazurów, żeby zostawić te małe kopczyki. Przyjdzie deszcz, to, to i tak ym, klapnie, że tak powiem. Yy, a na razie póki co jest naprawdę sucho u nas. Jak widać za talerzówką to się kurzy, za mną zresztą, za mną zresztą delikatnie też.
I teraz tutaj te rowki będą zbierały wodę, nie? Będą zbierały każdą wilgoć. Nawet jak będzie, będzie sucho i będzie słabo, słaba, słaba zima, nie będzie za bardzo śniegu, a jak już spadnie jakiś niewielki opad, no to w tych dołkach ten śnieg się poukłada. Dzięki temu y, zabezpieczymy wilgoć y, dla, dla roślin. I taki jest, y, taki jest zamysł, dlatego, dlatego tak to jest zrobione. No bo można by było dać pazury, wtedy by było to bardziej porozciągane, ale no nie wiem, no wydaje mi się, że tak jest yy, lepiej, jeżeli chodzi o, o, o to, że jest sucho. Bo gdyby było mokro, to jak najbardziej można by było dać pazury i to by, ciąg- to by one by ciągnęły, nie? Tylko też by ciągnęły tą słomę tak. Przykryłyby wtedy dosyć głęboko tą pszenicę, a tak jest w miarę płytko zasiana i, ty, i tyle. Dobra, ja dojeżdżam tutaj już do, zaraz do końca i będę się nawracał. No i muszę chwilę poczekać, bo akurat byś, jakbym teraz ruszył, to byśmy się zderzyli, a nie o to chodzi. Niestety. Też mu to powoli idzie, no bo jak będzie jeździł szybciej, no to też będzie... Będzie źle. Talerzówka, talerzówka zacznie skakać, robić hopki, a to nie o to chodzi, nie? Także on dojedzie teraz do końca, ruszy kawałek i ja ruszę za nim. A później może jak dojadę tam, to sobie zrobię chwilę przerwy. No bo to bez sensu, żebym tak się co chwilę stał, nie? Zobaczcie, jak się kurzy. Jest ostatni października. Ostatni październik. Jutro jest, jutro jest, jutro jest pierwszego listopada. Mamy osiemnaście, tak? Ile jest stopni? Mamy dwadzieścia stopni na podwórku. Czy to jest normalne? Nie sądzę. Dobra. Ruszamy, nie ma co. Nie ma co. Teraz będzie pipczało. Mój ulubiony dźwięk, który mnie irytuje jak nic innego. I tu mam wyznaczone, tu mam wyznaczone. Dobra. Do ziemi, dziadu. Aha, ej! Co ja robię? A dmuchawek to włączy.
Oj, Marek, Marek, ty, ty jesteś po prostu... Właśnie coś słyszę, że nie pipczy, nie? Myślę, co jest? Dobra. O. Tak, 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 wszyscy już to znają. Okej. I do ziemi. Do ziemi i jedziemy. Motor drugi się nie kręci, bo nie dajemy nawozu. Nie dajemy nawozu, po prostu no tutaj w okolicy nie było, nie było kupić, powiedział, że nic nie ma. A chcieliśmy dać trochę jakiegoś N P K, no ale niestety. Tutaj też dużo poszło pod tą kukurydzę, więc, więc okej. Wartość nawozowa z kukurydzy jest bardzo wysoka. Kiedyś to było około tysiąca złotych, się tak przeliczało. Wartość nawozowa słomy z jednego hektara. To teraz przy obecnych cenach nawozów, jakby to przeliczył, no to to chyba jest dużo, dużo więcej. No głęboko bardzo nie uprawiam, jakieś dwadzieścia, dwadzieścia dwa centymetry. Więcej nie, bo też nie ma to sensu. Jak będę robił głębiej, to wtedy mogę wyciągać, wtedy wyciągam bardziej te, te badyle i... A to jest pszenica, a pod pszenicę tak głęboko, głęboko ryć nie trzeba. Nie ma, nie ma, nie ma takiej potrzeby. To, co jest robione, jest wystarcza, wystarczające, nie? I tak sobie siejemy, no. Musimy to dzisiaj skończyć, no bo jutro wiadomo, jutro jest pierwszy, to jutro nie. A jeszcze tylko właśnie jutro zapowiadają dobrą pogodę, natomiast od wtorku coś tam ma się popsuć, więc no trzeba, trzeba jechać. I tak sobie tutaj pracujemy. O, teraz mam siedem i pół kilometra na godzinę, może zasiane już sześć hektarów. Siejemy, dopóki nam się chyba pszenica nie skończy, bo z tego co wiem to braknie, ale jakoś idzie. Fajnie, że idzie dużo, dużo lepiej, tylko raz mi się przypchało przed górką, to co już wcześniej mówiłem. A tak to jest naprawdę, jest naprawdę okej. Oby tak zawsze było to po kukurydzy oczywiście, oby tak zawsze było po kukurydzy, to byłoby naprawdę, naprawdę świetnie. Zatrzymałem się, żeby on trochę nadgonił, wymieniłem sobie jedno dłuto i sieję sobie dalej. Także to tyle na dzisiaj, moi drodzy, z tej relacji. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych. Cześć!